Witam serdecznie w sobotni poranek, Dzień Niepodległości, jedenastego listopad. Podobno o jedenastej jedenaście, dzisiaj jedenastego jedenastego jakaś brama <clears throat> się ezoteryczna otwiera, astralna, coś tam, coś tam i mamy afirmować gdzieś tam w, w, i sobie składać po prostu swoje intencje. Ja się tym nie zajmowałam, bo uważam, że każda pora jest dobra na to, żeby się połączyć z naszym Stwórcą i, i po prostu umieć kreować swoją rzeczywistość. No ja sobie ją tak wykreowałam, że nie wiem, co mam robić na chwilę obecną. No, zauważyliście, że mi nie było przez jakiś czas. Malowałam, dużo malowałam. Namalowałam, no tego Jerzy, świętego Jerzego tam jeszcze kombinuję, ale <clears throat> jeszcze wam go nie pokażę, bo on taki yy, ciągle mi tam coś w nim brakuje. Ale namalowałam anioła. Namalowałam go do góry nogami, bo tu ma zawieszkę i tu ma stopy z drugiej strony. To był taki obraz, reprodukcja na papierze Wyspiańskiego, tam tej dziewczynki takiej opartej, tak sobie, tak jakby na stole leżała. Muszę tą zawieszkę przełożyć. Umyłam, zamoczyłam, papier zdarłam i namalowałam anioła jesiennego. Tak wygląda. O, to jest taki właśnie. Pokazywałam wam jego zarys, jak, jak go y, zaczynałam ołów, ołówkiem. No i tak wyszedł. Y, no, sporo pracy. Nie wiem, czy jest dobry, czy jest niedobry, czy tam jeszcze coś nim poprawiać. Wydaje mi się, że jest w miarę okej. No i zaczęłam robić też Barbie. Barbie y, robię w sukience z serwetki i skrzydła są z folii bąbelkowej, ale coś mi tu nie pasuje. Yy, ciężko. Nie wiem, czemu tutaj tak, tak mocno to, mi to światło pada, że nie potrafię wam dobrze, po, o może tak. Akurat skomponowałyśmy się obie dzisiaj <clears throat> na niebiesko. Yy, tak wygląda i tutaj są te skrzydełka. I no tutaj jeszcze wymaga to malowania, tutaj jeszcze ta ramka. To jest na denku z farby zrobione.
Lalka Barbie i papier toaletowy jest tutaj namoczony, ona jest tak przymocowana i, i tworzę ją właśnie. Jeszcze nie wiem, nie wiem za bardzo co, co tutaj wymyśleć. No, wygląda obecnie jak wygląda. Maluję też na drewienkach, szkolę perspektywę. Tu mamy jakieś jeziorko, tu mamy zachód słońca. Jeszcze są do poprawki, bo to nie wszystko jest pokończone. I tutaj mamy też y, takie y, morskie klimaty, ale to jeszcze, jeszcze do pracy. Tam jeszcze mam tych drewienek bardzo, bardzo dużo, żeby jeszcze pomalować, niektóre dokończyć. <clears throat> Kończę też moją serię terakotowych talerzyków. Yy, także mam sporo pracy. No i tutaj też właśnie mm, no, robię, tworzę, a yy, na chwilę obecną jeszcze tego nie potrafię sprzedać. Jestem wystawiona na swoim sklepiku, jestem wystawiona na, na, <clears throat> na różnych mediach społecznościowych. Niestety zainteresowanie sztuką na chwilę obecną jest nie za wielkie. Świątecznych ozdób nie robię, bo jest tego zatrzęsienie w Pepco, w Kiku, w, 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 ten, w Primarkach, Tiken Maxach, no we wszystkich tych sklepach, które <clears throat> zajmują się dekoracjami do domu. Więc y, ciężko się przebić z taką sztuką rękodzielniczą. Samochodu nie mam, na targ nie mogę jechać. <laughs> Nie wiem, może dzisiaj pan mechanik będzie dzwonił. <clears throat> Yy, może na poniedziałek już będę miała auto. Przydałoby się, bo yy, na te lekcje rysunku w poniedziałek i, yy, i, i no jakoś tam muszę dojechać. Jak nie, to pojadę autobusem, nie jest to jakiś tam kłopot. No i, i, i tyle. <clears throat> Powiem Wam, że te kilka dni zastanawiałam się mocno, czy jest sens prowadzić kanał. Ja się mogę za chwilę trochę rozpłakać, więc się nie, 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 nie stresujcie tym, bo tak mam. No bo wiecie, w tamtym roku byłam pełna nadziei, że kanał się rozwinie. I kanał się rozwija, wszystko jest ok, więc zakładałam, że im dalej w las, tym lepiej i w ogóle i się utrzymam i w ogóle z, z kanału i będzie fajnie. Ale okazało się, że YouTube tak pokombinował algorytmami <clears throat> i, i ilością wyświetleń i y, oglądaniem reklam, y, że te algorytmy całkowicie obcięły mi zasięgi, obcięły mi ilość wyświetleń Na szczęście nie obcinają mi subskrypcji. No może tam jakieś pojedyncze odpadają, ale <clears throat> większość się zachowuje. Natomiast to przekłada się na, na dochody z reklam. Ja nie dość, że ich nie miałam dużo, ale pokrywały mi rachunki. Na chwilę obecną już mi nie pokrywają, więc trzeba coś wykombinować. I <clears throat> mam dwie możliwości. Albo zrobię Wam, niestety, część kanałów będzie płatna <clears throat> i tylko będzie można obejrzeć w momencie, kiedy się wpłaci jakąś tam kwotę na, na, no nie wiem, no dla osób wspierających. Ja tego jeszcze nie rozwiązałam, jak to ma wyglądać. W każdym razie jestem do tego zmuszona, żeby coś zrobić. Więc albo właśnie płatne kanały dodatkowe, gdzie będę pokazywać może jakieś inne treści, albo, albo te kanały szkoleniowe będą, filmy szkoleniowe będą, będą płatne. No bo niestety muszę się jakoś utrzymać. I, a druga rzecz to po prostu muszę kosztem kanału, czyli nie kręceniem filmików, znaleźć sobie jakieś zajęcie. <clears throat> No wiadomo, że jakbym sobie jakieś zajęcie znalazła, to nie będę miała czasu kręcić. I, i no, no, no nie jest to <clears throat> też dla mnie komfortowe, bo ja nie potrafię pracować. Dostaję małpiego rozumu w momencie, kiedy przychodzi do mnie osoba na wyższym stanowisku. No po prostu mam taką, taki mam stres, że, że całkowicie wyłącza mi się myślenie. Ja to już próbowałam przepracować na terapii. Nie, nie da się, znaczy pewnie się da, ale ja tego nie umiem zrobić. I dla mnie po prostu praca kończy się głęboką depresją. Więc tutaj mm, no fizycznie też nie, bo mam przepuklinę kręgosłupa i długo nie popracuję, bo zaraz y, <laughs> mi kręgosłup wysiądzie. No więc muszę sobie znaleźć takie zajęcie, które mm, pozwoli mi na jakiś dochód, a mm, nie będzie mnie mocno stresować, <clears throat> ani wykańczać fizycznie. No myślę, że to będzie po prostu handel, że będą to targi, na które będę jeździć. No jest teraz okres zimowy, więc mm, nie jest to łatwe, bo jest zimno i jeszcze się rozchoruję i więcej wydam na leki niż zarobię.
No ale coś muszę zrobić, a jeżeli żadne z tych wyjść nie pomoże, no to bez sensu będzie, znaczy bez sensu. Ja robię to dla Was i, i lubię z Wami przebywać, lubię Wam odpisywać na komentarze, lubię Wam pokazywać moją pracę, to jest moje życie, ale to też jest dużo pracy, a powiem tak, pracy jest coraz więcej, a dochodu jest coraz mniej. Więc mm, nie wiem, co zrobić. Nie wiem, nie wiem, czy zamykać kanał, czy, czy robić go płatnym. No mam dylematy, bo to też wiąże się z tym, że nie mogę <clears throat> robić remontu pracowni, chociaż tam już nie ma już dużo do pracy, ale oczywiście jeszcze są tam rzeczy, które nie zrobię sama i muszę zapłacić za nie. Piec dalej stoi nieprzewieziony, bo nie ma kto przewieźć, jest za ciężki. Kominiarz się nie odzywa. Czekam już, no już dobry chyba miesiąc czekam na, na tą decyzję od nich i no muszę ich tam pogonić, żeby, żeby coś wymyślili. No i tyle, no i no nic, moi drodzy, będzie co będzie. Na razie maluję i myślę. Tak już nawet sobie myślałam ostatnio, żeby, żeby zmienić tematykę kanału na tą podróżniczą, jak Wam mówiłam, no ale to nie mam funduszy na to. Ale wpadłam na pomysł, żeby kupić sobie drona z kamerą <clears throat> i filmować jakieś fajne ujęcia. No zaraz ktoś się odezwie, że na drona trzeba mieć pozwolenie. Oczywiście trzeba mieć pozwolenie, ale powyżej dwustu pięćdziesięciu, dwustu pięćdziesięciu gram. Poniżej można, można filmować. Nie wiem, jakie to są drony poniżej dwustu pięćdziesięciu, nawet nie wiem, jakie to są drony powyżej dwustu pięćdziesięciu, ale można zrobić taki właśnie taki cykl Polska z góry, jakieś filmować targi staroci bez stresu, że ktoś mnie opierniczy, że mu stresuje, że mu filmuje stoisko. A tak to dron podleci, sfilmuje i poleci, nie? <laughs> Takie mam myśli, ale nie wiem, czy to dobry pomysł, tak, tak się nad tym zastanawiałam. No i czyli zostają mi właściwie mm, tylko, tylko targi staroci, yy, no bo wiem, że się nie utrzymam. Yy, w inny sposób i gdyby to YouTube jeszcze jakoś tam, nie wiem dlaczego oni tak zmienili, być może jest to wynik tego, że pulę reklam przejmuje TikTok i już to nawet było głośno, że, że TikTok jest dużą konkurencją do YouTube. Ja sama widzę po sobie, że bardzo dużo pomysłów, inspiracji czerpię właśnie z TikToka i, no i z Instagrama. <clears throat> Facebooka mało tam oglądam, także nawet tych filmów short nie oglądam na YouTube. No po prostu tego jest za dużo. Tak się rozwinęły te social media i, i tyle ludzi chce być sławnym i tyle rzeczy wrzuca. I najsmutniejsze jest to, że kanały wartościowe, takie właśnie jak moje, jak jakieś naukowe, historyczne, mają, mają pod górkę. Prędzej się ogląda jakieś takie śmieszne filmiki o zwierzątkach, kabarety, jakieś głupawki, głupie żarty. Ludzi to przyciąga. Natomiast sprawy takie bardziej rozwojowe to, no chociaż też właśnie teraz bardzo dużo tych pojawiło się tych nauczycieli duchowych, coachingów, jak, jakichś takich y, przewodników, y, psychologów. No tego jest na, na internecie mnóstwo. Każdy szuka swojego miejsca. Ja też. No ale jako że jestem w takim wieku już mniej, no, o mniejszej oglądalności, więc mam mniejszą, mam mniej tych widzów. <clears throat> I, i to też tak rzutuje, bo młodzi to więcej właśnie w ciuszkach, w kosmetykach tam oglądają, oglądają wizyty w jakichś sklepach wielkopowierzchniowych. I ucięło mi film, bo mi pamięci brakło w telefonie. No i co ja tam mówiłam? Że, że mam mniej widzów, bo jestem w, tak, w takim wieku troszeczkę mniej, mniej konsumpcyjnym, ponieważ osoby takie czterdzieści pięć, no czterdzieści pięć plus, pięćdziesiąt pięć plus to jeszcze mają jakiś taki pęd zakupowy, natomiast im jesteśmy starsi, tym mniej potrzebujemy. I, a moja widownia jest nawet do siedemdziesiąt pięć plus, <laughs> więc jeżeli taki reklamodawca stwierdzi, że moi, moi widzowie są w tym wieku i którzy już nie potrzebują tyle ciuszków, to nie wybierze mojego kanału, przynajmniej YouTube tego nie wybierze, do tego, żeby coś tam reklamować.
Więc no tutaj jest też ten kłopot, że tych reklam u mnie jest mało. No a takie duże, duże, młode dziewczyny są lepiej postrzegane. No z samego faktu tego, że to jest energia młodości, mają więcej zapału, więcej energii niż osoby starsze. My tak się kręcimy w takich tematach już poważnych. No, każdy ma swoją taką ścieżkę, drogę do życia. Więc ja nie umiem rozwijać też kanału, nie umiem, nie mam żadnej firmy, która by mi to mogła pomóc zrobić, ale trzeba jej też zapłacić oczywiście. Nie chcę kupować płatnych subskrypcji, bo jest coś takiego, że można dokupić sobie ileś tam tysięcy subskrybentów martwych dusz, bez sensu w ogóle to dla mnie jest. I czułabym się z tym bardzo źle, gdybym oszukiwała swoich widzów, że dokupuję płatne subskrypcje, ilości wyświetleń, bo nie na tym to polega. Ja po prostu chcę wiedzieć, że zapracowałam sobie moją pracą na ten kanał sama, a nie, że, że wykupiłam płatne subskrypcje, jak to niektórzy youtuberzy robią. Także no i tak cały czas kombinuję i tak i takie mam ogólne zniechęcenie, powiem Wam. Nie chcę chodzić za dużo po śmietnikach, ponieważ dużo tam rzeczy znajduję, a nie chcę się też zapchać, bo udało mi się odgruzować pracownię na tyle, żeby móc tam funkcjonować i tworzyć i, i chcę tworzyć z tego, co mam. Po ciuchlandach też nie bardzo, z tego względu, że ostatnio robiłam przegląd swoich ciuszków i mam po prostu ich mnóstwo i dokupywanie następnych na chwilę obecną mija mi się z celem, a nie chcę się ich pozbywać, bo naprawdę mam ładne rzeczy i które chcę mieć i nie chcę ich sprzedawać, a nie umiem też kupować na sprzedaż, bo nie znam się na markach, nie znam się za dobrze na modzie, co jest jakoś tak modne i poszukiwane. No, są oczywiście ciuszki, które, które z automatu powinny się sprzedać, no ale ja tak, no też jest to dla mnie kłopot, żeby takie coś wyszukać i, i znać się na tym. No. Ja, ja po prostu kupuję to, co mi się podoba i to, co ma jakąś tam markę. Albo jest w dotyku po prostu fajne i przyjemne i delikatne i naturalne. Natomiast być może Na pewno, że każdy z nas ma swój gust i inne rzeczy kupuje. Jedni kupują poliester, a inni kupują lny i bawełny. No, no tak mamy. Także nie umiem trafiać w gusty. Pracownia też jest za mała, żeby mieć tam mnóstwo ciuchów. Tam tylko będą dwa wieszaki, które, które y, będą na ekspozycji. No i tak, i tak myślę, kochani. Myślę, myślę, co zrobić, jak zrobić, żeby zarobić i, i, i żeby nie dać się połknąć systemowi. Także no kombinuję, kombinuję. Jak koń pod górkę właśnie tworzę i, i robię też różnego rodzaju biżuterię, jak wiecie, no ale no z tą, z tą pogodą, z tą zimą to nigdy nic nie wiadomo. Ja już też nie jestem w takim wieku, żeby, żeby stać na mrozie jakoś tam sama i w ogóle. Ja tak nieraz przyglądam się tym parom, bo przeważnie jak jadę na targ, to, to jest, są dwie osoby. Przyjeżdża mąż z żoną albo z partnerką, nie wiem jak to tam wygląda. Jedno rozładowywuje, załadowywuje na auto, drugie pakuje, rozpakowywuje. Jest jaka, jak, jakiś luz, jedno może odejść od stoiska, może iść do ubikacji. No ja tego komfortu nie mam, wszystko sama. No, także no nie jest to takie proste, takie, takie łatwe. Po jednym takim targu to ja jestem wykończona i też nie wiem, czy ja tam dam radę. Yy. Bardzo dużo obostrzeń jest teraz, że nie można sobie tak wyjść na ulicę i, i na przykład kup pan obrazek. Trzeba mieć pozwolenie na handel uliczny. No, no takie, takie przyziemne sprawy, no. Także nie wiem, myślę, kochani, być może będzie mnie mniej na kanale, bo yy, no mam trochę podłamkę yy, i, i nie bardzo wiem, co mam wam mówić, no. No, na razie tworzę, maluję yy, i szukam w tym inspiracji, że ten z góry mi tam da jakąś tam myśl. Tak z tym dronem. <laughs> Gdzieś mi tam wskoczyło. <clears throat> Przepraszam, gdzieś się tutaj jakieś chrypki dostałam. No. Na kanałach zdrowotnych się nie znam <clears throat> tak mocno, żeby wam mówić o, o zdrowiu, a nie chciałabym, żeby <clears throat> gdzieś w błąd <clears throat> ojejku, w błąd wprowadzić <clears throat> i żeby ktoś miał kłopoty zdrowotne przeze mnie. Kanały kulinarne nie dla mnie, no tam co jakiś czas coś zrobię, jak zupę z chipsów, ale nie widzę się w kanałach kulinarnych. Nie jestem idealną panią domu, więc nie wiem, jakie tematy mogłabym poruszać, które by zainspirowały większą ilość widzów. I, i, i myślę i zastanawiam się nad wszystkim, czy, czy prowadzić ten kanał, czy odpuścić, co robić, jak robić. Nie wiem, nie mam pojęcia, <clears throat> moi drodzy. No nie, muszę skończyć, bo głos mi coś siada, nie wiem czemu. I, yy, i tyle, kochani. No, będziemy się pewnie widywać, a może, może przyjdzie jakiś kop, że coś mnie, coś mnie napędzi i znowu spróbuję i będę, będę walczyć, bo być może jestem już na finiszu sukcesu, a o tym nie wiem. A bardzo dużo ludzi rezygnuje właśnie na samym, na samym końcu, kiedy są już tak blisko zwycięstwa i oni się poddają, więc cały czas sobie powtarzam, że, że to może jeszcze nie ten moment, żeby się poddać i że trzeba walczyć, trzeba zawsze walczyć i, i no na pewno będę walczyć, bo przecież się nie położę i nie umrę, bo tak się nie da, <clears throat> żeby już mieć spokój w tym żywocie. Ale, ale muszę coś wymyślić, no jeszcze do tego, no. Nie wiem, trochę tak skomplikowanie mówię, sama już nie wiem, co mówię, bo, bo już się pogubiłam w tych swoich myślach. Także pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego Dnia Niepodległości, w ogóle miłego weekendu. Nie wdawajcie się tam w jakieś rozruchy manifestacyjne. Spokojnie wszystko, władza tworzy się, jaka się tworzy, nie mamy na to wpływu za bardzo, znaczy mieliśmy przy wyborach, ale stało się jak się stało, nie wiadomo czy legalnie, czy nielegalnie. Do Sądu Najwyższego wpłynęło dużo skarg na te wybory, więc trudno powiedzieć, jak to, jak to w ogóle się odbywało. Ja się w to nie wtrącam, nie mam na to wpływu, mogę robić swoje, więc róbmy, kochani, swoje i wierzmy w lepszą przyszłość. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego.